Dzień dobry kochani, witajcie. Co prawda miała być przerwa w nagrywaniu filmików, bo wydawało mi się, że ogród będzie miał jakiś przestój w czasie. No ale zobaczcie, wyszłam rano do ogrodu na codzienny taki obchód i przyszłam tutaj na tą dużą rabatę bylinową i zobaczcie, wybuchły jeżówki. Jeżówki wybuchły kolorem. No coś niesamowitego. Sama się zdziwiłam, no ale po tej y, ciepłej nocy, po tym deszczu przekropnym, no to zobaczcie. <laughs> Ja tu stoję i sama się do siebie śmieję na ten widok, no bo to jest po prostu przepiękne. Tradycyjne jeżówki purpurowe, otwarte, przyjazne owadom zapylającym. U mnie tutaj w tym roku wyjątkowo poszybowały w górę, ale chyba ścigają się z tą rozplenicą z jednej i z drugiej strony i nie dają się yy, zdominować, a przez to tak wyrosły. No ale patrzcie, przy tych trawach, przy tych rozplenicach, no to po prostu jest bajeczny widok. No i oczywiście już rosa schodzi, więc pojawiają się pszczoły, trzmiele i ku mojej wielkiej radości przylatują już moje ulubione, grubaśne właśnie trzmiele. Do tej pory były takie mniejsze egzemplarze, a tutaj już widzę tych właśnie lokatorów. O, takie buczące, fantastyczne okazy. O, zobaczcie, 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 tam leci taki fajny gość. Także to chyba przychodzi ich czas, bo w tamtym roku było tak samo. Że właśnie w lipcu, tak do połowy, pojawiały się te olbrzymie trzmiele i to wyglądało fantastycznie. Na tych czosnkach zwłaszcza główkowatych, jak one tak dyndały sobie na tych główkach. Tutaj jeżówy jeszcze, werbeny wyskakują, takie pojedyncze sztuki. Także będą sobie górować wkrótce nad tą rabatką.
No i patrzcie, tutaj kolejne jeżówki się rozwijają. O proszę, tam w tle na czosnkach coraz to więcej odwiedzających. Krwawnik terakota ciągle fajnie stoi na straży, góruje. Tutaj kichawiec. O, motyle uciekły. I jeszcze przejdę z wami, może się uda coś innego jeszcze wypatrzyć. No naprawdę fantastycznie to wszystko wygląda. I co dzień naprawdę można odkryć jakieś zjawisko, którego jeszcze dzień wcześniej nie było. O, zobaczcie, tutaj żółty krwawnik, wiązówkowaty, cytrynowy, że przy tych nagietkach no, niesamowicie wygląda. Jedziemy dalej. Tutaj też tak fajnie ten kolor cytrynowy przy właśnie tych ciemnoróżowych czosnkach. W ogóle fantastycznie jest eksperymentować z kolorami, mieszać to wszystko, kombinować, a nuż wyjdzie coś, co warto będzie powtórzyć w przyszłym roku. Tutaj znowu krwawnik kichawiec, przy nim jeżówka. Jeżówka, nie wiem skąd wytrzasnęła taki kolor. Nie kupowałam takowej. A jest, nie wiem czy się skrzyżowały, czy coś tam się z nimi zadziało, ale ma teraz taki kolor, bym powiedziała, pomarańczowo-różowy. No tak coś w tym stylu. No i pokażę Wam jeszcze jedną roślinkę, która zaczyna kwitnąć. Też bylinka wysiana. To jest to. O, te takie niebiesko-fioletowe kwiatuchy. To się nazywa kupidynek. Taka fajna, wdzięczna nazwa, kupidynek. Jak rozkwitnie bardziej, to tu jeszcze pokażę.
Na razie takie pojedyncze kwiatuchy, ale pączków to tutaj mnóstwo. No i ten kupidynek to przeszedł ze mną w tym roku drogę przez mękę. Raz zapomniałam podlać, trochę się podsuszył. Później wyniosłam do szklarni za wcześnie, przyszedł mróz, trochę go tam przyparzył. Później znowu coś tam podsuszyło go, ale w końcu się wybrał biedak. No i postanowił jednak mimo wszystko zakwitnąć szalonej ogrodniczce. I coś z niego chyba będzie. Także tu wracamy w koło do jeżówek. No i te trzmiele, no niesamowite są. O, jak przeleci, to go konkretnie słychać. Taki gościu. O, ha. Fajne, fajne. Tam motylki. No i pokażę Wam jeszcze liliowce, bo liliowce też nie śpią. Liliowiec, kwiat jednego dnia. Ale ponieważ pączków puszcza mnóstwo, to i długo zdobi. I tutaj patrzcie. Może tak nie pod słońce będzie widać, ale o. No, kolejny wybuch fantastycznych kolorów. Od rdzawych, poprzez takie pomarańczowo-czerwone, aż do bordowych. Tutaj, tutaj, tutaj. Z każdym dniem coraz fajniejszy widok. Niesamowite. I tak jak mówiłam, te ich liście od liliowców bardzo długo jeszcze zdobią, udając, imitując trawy ozdobne. Także fantastyczne wypełniacze rabat. Pomiędzy nimi też można dużo, dużo wsadzić. Jakoś nie duszą się te rośliny razem, więc jest fajnie. O, tutaj taki sam jak na góreczce przy tarasie.
No i co wam tu jeszcze pokazać? Na pewno bardziej rozkwita odętka wirginijska, ta biała. I coraz to więcej pokazuje się białych jeżówek. O, tutaj. Takie fajniuśkie. Tam będą jeszcze różowe. I odętka różowa. Ale to jeszcze chwilę. I tutaj się jeszcze cofnę troszeczkę. O, tutaj takie strzeliste kwiatostany tej odętki, ale ona troszkę później niż ta biała zacznie. I tutaj jeszcze reszta liliowców. Patrzcie na tym zielonym tle. No super. Fantastico. No jak tu nie nagrać? Jak tu nie nagrać na pamiątkę, jak tak wszystko fantastycznie odwdzięcza się za włożoną pracę, włożony ten trud wyhodowania swoich własnych sadzonek. To cudowna nagroda za tyle naprawdę poświęcenia, kombinowania, gdzie to jak przechować, żeby przetrwało i na parapetach, i później w nieogrzewanej szklarni. A i potem jeszcze przy sadzeniu sadzić, nie sadzić. Będzie przymrozek w maju, czy go nie będzie? Dadzą radę, czy nie? No taka trochę loteria ogrodnicza. Ale jak się uda, to jest pięknie. Nieraz trzeba trochę poryzykować, coś pokombinować, przetrwać lepsze i gorsze chwile, kiedy w domu wszystko zapakowane doniczkami, paletkami, a w powietrzu unosi się zapach wilgotnej ziemi, bo wszystko trzeba podlać, żeby nie wyschło. A tu tymczasem święta za pasem wielkanocne. Chciałoby się posprzątać, a tu wszędzie jakieś regały z donicami. No cóż, no różnie to bywa. Jak się chce, to się i przetrwa.
Także przy okazji to moim domownikom też muszę podziękować za to, że ze mną wytrzymują, bo nie każdy by się zgodził, żeby mu na parapetach bez przerwy jakieś doniczki stały z sadzonkami. No ale jakoś, jakoś, jakoś na razie nie, nie narzekają, nie protestują, więc korzystam. No dobrze, przejdziemy sobie tutaj, bo ta rabatka zmienia się co dzień. Kosmosy siarkowe do, doszły, żółte, fajnie kwitną. Jeszcze mam gdzieś pomarańczowe, ale mi się w tej chwili schowały. Także tak to wygląda dzisiaj z rana. Słoneczko świeci, będzie ładnie. A tam w tle już mam naszykowany dyliżans porządkowy. Wielka taczka na chwasty. Taki mam zamiar trochę przepatrzeć te rabaty, pousuwać chwast, którego nie brakuje. I rośnie też jak szalony. Może na pierwszy rzut oka go nie widać, ale jest, jest. Nie próżnuje w każdym razie. No dobrze, kochani, to dzisiaj taki krótki filmik. Mam nadzieję, że się szybciej wgra, bo wczorajszy to wgrywał się przeszło pięć godzin. Myślałam, że oszaleję, ale w końcu się udało. No i tak to wygląda. Liliowcowo żegnam się dzisiaj z Wami. Do kolejnego filmiku. Dziękuję za oglądanie. Cześć.